Witam Państwa na uroczystości przekazania pojazdu ratowniczo-gaśniczego na podwoziu MAN dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Serocku.
Zakup wozu oczywiście wzmaga bezpieczeństwo strażaków, których wysyłamy do akcji, którym jestem wdzięczny za to, że na co dzień czuwają nad tym bezpieczeństwem. Jest pewnym wyrazem wdzięczności, ale też spłaconym zobowiązaniem społeczeństwa wobec tychże strażaków. Chcę powiedzieć, że na terenie naszej gminy mamy 4 jednostki, praktycznie do wszystkich zakupiliśmy, mógłbym powiedzieć, wymieniliśmy wozy bojowe. Bardzo poważnie podchodzimy do kwestii bezpieczeństwa, zwłaszcza w tych trudnych, pełnych wyzwań czasach.
To ważne, żeby samorządy były wspierane także przez samorząd województwa, przez Unię Europejską w zakresie bezpieczeństwa mieszkańców na Mazowszu. To ważne, żeby ochotnicze straże pożarne były dobrze wyposażone. Ten ciężki sprzęt bojowy, ratowniczo-gaśniczy jest niezwykle także ważny i potrzebny. On pełni wiele funkcji, nie tylko gaśniczych, ale także ratowniczych. Jest w pełni wyposażony, także będzie na pewno sprawdzał się tutaj i też będziemy, też jako mieszkańcy będą czuli się bezpieczni, że jest bardzo dobrze wyposażona Ochotnicza Straż Pożarna w Serocku, która realizuje i spełnia zadanie bezpieczeństwa. Proszę bardzo, na pamiątkę.
Muszę przyznać, że te samochody niesamowicie drożeją. Połowę środków uzyskaliśmy ze środków unijnych zewnętrznych. Również mamy tutaj dotację Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Pozyskaliśmy też na brakującą kwotę blisko 600 tysięcy złotych pożyczki, która jest zobowiązaniem miasta i gminy Serock. To jest ten wkład, który będziemy musieli wnieść. Mam zaszczyt wręczyć w godne ręce dowód rejestracyjny, kluczyki, aby służyły jak najlepiej całej braci strażackiej, a przede wszystkim ochronie społeczności.
Dzięki.
Wszystkiego dobrego.
Auto jest w zasadzie super nowoczesne, spełnia wszelkie wymagania dzisiaj stawiane przed ochotniczymi strażami pożarnymi. Zawiera 4,5 tysiąca litrów wody, w zasadzie jest wyposażony w pełen sprzęt, który jest potrzebny do pełnego wachlarzu działań, które ochotnicze straże pożarne dzisiaj świadczą, czyli w zasadzie od gaszenia pożarów, po ratownictwo medyczne, po ratownictwo drogowe, po ratownictwo techniczne, także auto jest w pełni wyposażone i w pełni zaspokaja potrzeby dzisiejszych ochotniczych straży pożarnych.
W imieniu komendanta i swoim serdecznie gratuluję nowego zakupu. Dla nas, jako dla osoby nadzorujące Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy, zawsze powiększenie albo ulepszenie taboru sprzętowego wiąże się z tym, że nasze zdolności operacyjne na terenie powiatu, całego powiatu, w którym działamy, wzrastają. Także jeszcze raz bardzo serdecznie gratuluję, a na ręce prezesa pozwolę sobie złożyć dosłownie przed samym wyjazdem otrzymaliśmy pismo z Komendy Wojewódzkiej. Razem z naczelnikiem odebraliśmy Oficjalnie został nadany kryptonim. Dyżurny wprowadził dzisiaj samochód do systemu wspomagania decyzji, także liczymy na szybkie uzupełnienie sprzętowe w systemie i szerokości.